Cześć, witaj w kolejnym odcinku z serii kalkulacji produktów w jednostce produkcyjnej. W tym odcinku zajmiemy się kalkulacją podziałową współczynnikową oraz w jaki sposób ona funkcjonuje. Tak więc przejdźmy do rzeczy. Czym jest kalkulacja podziałowa współczynnikowa? Kalkulacja ta to nic innego jak sposób obliczenia, właściwie dążący do obliczenia jednostkowego kosztu wytworzenia wyrobu gotowego, który spełnia pewne warunki. Z reguły wyrób gotowy musi być masowy, to znaczy, że sama produkcja tego wyrobu musi być masowa, czyli innymi słowy nie jest to produkt pojedynczy na specjalne zlecenie, tylko produkt, który produkowany jest przez większą część, bardzo dużo tych sztuk tego produktu musi zostać wyprodukowanych. Są to produkty również podobne do siebie, czyli występujące podobnie, na przykład soki. Jeden może mieć 2 litry w opakowaniu, drugi może być po prostu litrowy, niemniej jednak jest to samo. Może być utworzony z podobnego surowca, na przykład ubrania, i w związku z tym, że ten sam surowiec został przeznaczony na daną produkcję ubrań, ale na przykład w jednym wykorzystano więcej surowca, a w drugim mniej. No i utworzony w podobnym procesie produkcyjnym z podobnych maszyn i urządzeń, czyli tak jak wspomniałem właśnie podobny produkt, który produkujemy, na przykład soki czy tą odzież. Generalnie zasada jest taka, że mamy pewnego rodzaju schemat, a w przypadku kalkulacji podziałowej współczynnikowej, jak sama nazwa mówi, mamy do wykorzystania współczynniki. Współczynniki nadają po prostu, można powiedzieć, ton albo inaczej prowadzenie tym produktom, które je otrzymują. Przykładowo, jeżeli mamy opakowanie 5-litrowego soku, inne opakowanie 2-litrowego soku i inne opakowanie litrowego soku, to ten największy produkt, czyli 5-litrowy, będzie miał współczynnik 5, 2-litrowy będzie miał współczynnik 2, a ten 1-litrowy będzie miał współczynnik 1, czyli innymi słowy na produkcję największego zużyto 5 razy więcej materiału niż na produkcję najmniejszego. Tak to można również rozumieć. Tak więc ten schemat generalnie jest tutaj określony dość prosto. Na co należy zwrócić uwagę podczas kalkulacji podziałowej współczynnikowej, to pewien schemat. Postępujemy wobec niego po kolei i mamy pewnego rodzaju tabelę, która pomoże nam to ładnie uszeregować właśnie ten jednostkowy koszt wytworzenia zarówno produktu zakończonego, jak i produktu niezakończonego. Ten schemat wygląda następująco. W pierwszej kolejności ustalamy ilość umowną sztuk wyrobów gotowych. Przy czym od razu Ci muszę powiedzieć, że jeżeli nie wiesz, o czym w tym momencie mówię, to znaczy nie wiesz, czym jest ilość umowna sztuk wyrobów gotowych, nie wiesz, czym jest kalkulacja podziałowa prosta, albo jak wygląda struktura kosztów w przedsiębiorstwie, to radzę Ci zajrzyj sobie do pierwszego odcinka z tej serii pod tytułem Kalkulacja podziałowa prosta, gdzie ładnie właściwie zostało wyjaśnione, w jaki sposób to się ładnie tam dokonuje, jak się to rozlicza. Właściwie można powiedzieć, że kalkulacja podziałowa współczynnikowa bazuje już na tej podziałowej prostej, idąc w dalszym kierunku.
Tak więc ustalamy ilość umowną sztuk wyrobów gotowych, następnie ustalamy całkowity koszt wytworzenia produkcji, w dalszej kolejności następuje porządkowanie współczynników, a później w operacjach właściwie od 4 do 7 obliczamy zarówno liczbę jednostek współczynnikowych, koszt wytworzenia jednostki współczynnikowej, koszt wytworzenia jednostki z produktu zakończonego oraz koszt wytworzenia jednostki produktu niezakończonego, jeżeli taka istnieje. Na koniec oczywiście sprawdzamy otrzymane wyniki. Co jest istotne, to fakt, że jeżeli właściwie oglądasz to i rozumiesz, o czym mówię, wiesz, co mam na myśli, to praktycznie możesz ominąć ten film i właściwie przejść dalej. Co więcej, jeżeli chcesz sobie poćwiczyć, ten oto schemat wraz z tym zdaniem znajdziesz w opisie pod filmem. Natomiast jeżeli jesteś tutaj pierwszy raz i nie rozumiesz, o czym mówię, to polecam Ci zajrzeć właśnie do pierwszego odcinka z kalkulacją podziałową prostą oraz wysłuchać tego odcinka do końca. Niemniej jednak oczywiście pod opisem filmu to zadanie z tą tabelą będzie ładnie zamieszczone, żeby każdy mógł sobie spokojnie zrobić, jeżeli będzie taka potrzeba. Tak więc przejdźmy do rzeczy. Najłatwiej rozumuje się wszystko na przykładach. Wyobraźmy sobie, że mamy firmę Apex Spółka z o.o., która w bieżącym miesiącu wyprodukowała wyroby X, Y i Z w liczbie. Tu mamy oczywiście X, 100 sztuk wyrobów gotowych i 60 sztuk produktów niezakończonych wykonanych w 25%. Y 40 sztuk wyrobów gotowych i 20 sztuk produktów niezakończonych w 50% oraz Z 34 sztuki wyrobów gotowych i 28 sztuk produktów niezakończonych przerobionych jedynie w 75%. Mamy też informację, że koszty zebrane na koncie 501, czyli koszt działalności podstawowej, przedstawiały się następująco. Tu mamy te koszty właśnie wyszczególnione. Mamy także informację, że produkty X, Y oraz Z to jajka, których liczba w opakowaniu wynosi odpowiednio X 30 sztuk, Y 20 sztuk, a Z 10 sztuk. Co więcej, mamy oczywiście polecenie. Mamy ustalić całkowity koszt wytworzenia produkcji, ustalić jednostkowy koszt wytworzenia zarówno produktu niezakończonego, jak i zakończonego oraz sprawdzić nasze wyniki kalkulacji. Tak więc mamy tą oto właśnie tabelkę, o której wcześniej wspominałem. I po kolei się do tego zabieramy. W pierwszej kolejności oczywiście wpisujemy sobie, mamy tutaj punkt pierwszy z naszego właściwie schematu, ustalamy ilość umowną sztuk wyrobów gotowych. Niemniej jednak zanim to zrobimy, oczywiście wpiszemy sobie nazwę wyrobu do tabeli, będzie nam łatwiej postępować później w tym, co tu robimy. Więc ustalamy ilość umowną. Dla produktu X jest to odpowiednio 100 sztuk wyrobów gotowych, czyli 100 dodać 60 sztuk wyrobów gotowych, dodać 60 sztuk produktów niezakończonych przerobionych w 25%, czyli 60 razy 25%, w wyniku czego otrzymamy 115 sztuk ilości umownej dobra X. Przepiszmy sobie do tabeli.
Podobnie w przypadku Y mamy 40 sztuk wyrobów gotowych wykonanych w 100%, czyli 40 sztuk, dodać 20 sztuk produktów niezakończonych przerobionych w 50%, czyli 20 razy 50%. Daje nam to 50 sztuk ilości umownej Y. Przepiszmy. I ponownie mamy Z. W tym przypadku są to 34 sztuki wyrobów gotowych, zatem 34 wykonane w 100%, dodać 28 sztuk produktów niezakończonych przerobionych w 75%, a więc 28 razy 75%. Daje nam to 55 sztuk. Przepiszmy to do tabeli. Kolejnym naszym punktem do wykonania jest ustalenie całkowitego kosztu wytworzenia produkcji. Będzie on związany oczywiście z kosztami zebranymi na koncie 501 na koniec okresu, a więc z tymi oto kosztami. Jeżeli nie wiesz, skąd to się wzięło, polecam Ci oglądnąć odcinek z kalkulacją podziałową prostą. Jeżeli natomiast wiesz, oglądaj dalej. Tak więc w tym przypadku ten całkowity koszt wytworzenia, a więc punkt drugi, będzie wynosił odpowiednio sumę tych trzech pozycji. Zatem dodajemy sobie to plus to plus to i daje nam to 24 tysiące. Kolejnym punktem z kolei jest uporządkowanie współczynników. W naszym przypadku współczynniki będą związane z oczywiście tymi jajkami, które są właśnie w opakowaniach. Możemy sobie przyjąć, że współczynnikami będą odpowiednio 10 sztuk, 20 sztuk, 30 sztuk. Niemniej jednak bardzo wysokie obliczenia nam z tego wyjdą i ciężko to później będzie liczyć. O wiele lepiej podzielić sobie każdą z tych wartości przez 10, gdyż jest to oczywiście wielokrotność, i utrzymać mniejsze współczynniki. Tak więc będzie to odpowiednio do dobra x. Dobra x będzie to 3, czyli po prostu 10 razy mniejsze. Do dobra y, gdzie było 20 sztuk, 10 razy mniejsze to jest po prostu 2. Natomiast dla dobra z 10 razy mniejsze to po prostu 1. I tak jest po prostu o wiele łatwiej liczyć, a nic nie stracimy przez to właśnie, że tak postępujemy. Można powiedzieć, że to już wykonaliśmy tutaj sobie wcześniej, czyli 3, 2 oraz 1 wpisaliśmy do tabeli. Kolejny punkt to obliczenie liczby jednostek współczynnikowych. Liczba jednostek współczynnikowych to po prostu iloczyn ilości umownej w sztukach i współczynnika. Każdorazowo, czyli 115 razy 3. Następnie 50 razy 2 oraz 55 razy 1. To wszystko sumujemy razem na końcu i wychodzi nam, że całkowita liczba jednostek współczynnikowych wynosi 500.
Następnie obliczamy koszt wytworzenia jednostki współczynnikowej. Koszt wytworzenia jednostki współczynnikowej to iloraz całkowitego kosztu wytworzenia produkcji i całkowitej liczby jednostek współczynnikowych. Wstawiamy do tabeli 24 000 podzielić przez 500 daje nam 48 zł kosztu wytworzenia jednostki współczynnikowej. Następny punkt to obliczenie kosztu wytworzenia jednostki produktu zakończonego. W tym przypadku jest to po prostu iloczyn współczynnika i jednostki współczynnikowej dla każdego odpowiedniego wyrobu. Więc liczymy. Współczynnik 3 razy 48 daje nam 144. Następnie 2 razy 48 daje nam 96 i oczywiście 1 razy 48 daje nam 48. Można powiedzieć, że już wyliczyliśmy to, co chcieliśmy, czyli mamy jednostkowy koszt wytworzenia produktu albo wyrobu gotowego. To już się udało. Teraz policzmy sobie kolejny punkt, czyli obliczmy koszt wytworzenia jednostki produktu niezakończonego. Jest to nic innego jak pomnożenie kosztu jednostkowego wyrobu gotowego poprzez stopień wytworzenia tego wyrobu gotowego. Dla X w przypadku produktów niezakończonych było to 25%, więc mnożę 144 razy 25% i osiągam 36 zł. Następnie dla Y było to oczywiście 96 razy 50% raptem, więc 50% 48. I ostatecznie dla Z jest to 48 razy 75%, bo tyle było wytworzone, w takim stopniu było wytworzony wyrób niezakończony, więc będzie to odpowiednio 36 zł. W następnej kolejności to już to zrobiliśmy, pozostało nam tylko sprawdzić obliczenia. Sprawdzimy sobie obliczenia wyrobu X, Y oraz Z. Dla wyrobu X, czyli tego, liczymy sobie odpowiednio wyrób gotowy, więc pierwszy wyrób gotowy, potem produkt niezakończony. Więc dla wyrobu gotowego musi to być ilość tych wyrobów gotowych w rzeczywistości, czyli w naszym przypadku jest to 100 sztuk, czyli 100, razy koszt jednostkowy wytworzenia produktu zakończonego X, czyli 144. I tak każdorazowo do każdego. W przypadku produktu niezakończonego jest to oczywiście 60 sztuk tych produktów X, bo tutaj liczymy już X, tylko niezakończone, razy oczywiście koszt jednostkowy wytworzenia produktu niezakończonego X 36.
I tak do każdego potem Y również podobnie sytuacja występuje, czyli mamy dla Y 40 sztuk razy 96, daje nam to taką oto wartość, oraz produktu niezakończonego mamy 20 sztuk razy 48 zł, więc będzie to prawie 1000 tutaj. I zostaje nam oczywiście Z. Wyrobów gotowych mieliśmy tutaj 34 sztuki razy koszt jednostkowy 48. Daje nam to 1632. I na końcu jeszcze zostały nam produkt niezakończony, czyli mieliśmy tutaj 28 sztuk razy 36 zł i daje nam to odpowiednio 1008. Co jest bardzo ciekawe, jeżeli obliczenia Twoje się zgadzają, całkowity koszt wytworzenia wynikający ze sprawdzenia, czyli całkowity co Ci wyszło wszystko maksymalnie, jest równy temu, co liczyłeś tutaj wcześniej w drugim, czyli całkowitemu kosztowi wytworzenia, bo nic nie może tego przeciągnąć, nie może być więcej ponad to. Jeżeli obliczyłeś poprawnie, to równa się temu, a więc można powiedzieć sumie tych oto trzech wartości wcześniejszych. Myślę, że zrozumiałeś, o co mi chodzi. Dziękuję Ci za uwagę, zostaw łapkę, subskrypcję i dzwoneczek i pamiętaj, rachunkowość jest prosta.